Cześć, Marko Mordeczki, witajcie w drugim odcinku z serii Minecraft Survival na 1.14 i dzisiaj sobie poogarniamy farmy. Tak, poogarniamy sobie farmy, w sensie na pewno sobie zrobimy dzisiaj farmę krówek, czyli no po prostu hodowlę krówek, bo musimy sobie porozmnażać, żeby mieć skórę i właśnie będziemy zbierać na enchanting, więc no na pewno musimy sobie ogarnąć. I właśnie sobie tu pomyślałem, bo w tamtym odcinku zebrałem sobie tutaj dzwon i sobie pomyślałem, że sobie go tutaj powieszę, więc tutaj mamy dzwon, jak patrzcie, słuchajcie, jak on w ogóle dzwoni fajnie. Czekajcie, tutaj muszę podejść chyba z tej strony. Czekajcie, bo raz dzwoni, raz działa, raz nie działa, nie wiem, czemu tak jest. Raz działa, raz nie działa, nie wiem, czemu takie. O! Teraz działało. Pyk, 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 okej. Więc fajnie, fajnie. Bo to chyba trzeba trafić właśnie ten hitbox, czy jak to się nazywa? Chyba tak to się mówi. Okej, a tutaj poza odcinkiem sobie właśnie użyłem piecyk i sobie właśnie tutaj przepalam żelazo, które właśnie zebraliśmy w tamtym odcinku. No tutaj praktycznie nic się nie zmieniło, bo dużo nie gram, bo nie miałem czasu. Ale tutaj dzisiaj sobie zrobimy właśnie tą farmę krówek i tutaj na pewno musimy sobie zebrać te drewno, żeby właśnie zrobić te płotki, bo no kurczę, nie mamy żadnego drewna, które zebraliśmy, więc na pewno drewno się przyda na płotki, więc tutaj sobie je niszczymy, ok. Mamy 10 drewna, no to będzie na pewno mało, to będzie na pewno mało, a potrzebujemy, kurczę, ja potrzebuję naprawdę dużą, dużą tą farmę krówek, bo serio my chcemy mieć bardzo, bardzo dużo krówek, żeby później je pozabijać i mieć dużo, dużo, dużo skóry po prostu. A w ogóle jeżeli, o mam, patrzcie, mamy tutaj właśnie te dwie krówki. I chciałbym, jeżeli jak już będę je zabijał i będę miał ich bardzo, bardzo dużo, to właśnie chciałbym mieć na mieczu grabież 3, bo wtedy naprawdę bardzo i to bardzo dużo mi wypadnie po prostu skóry i mięska, nie? I wtedy to właśnie będzie git, bo naprawdę się opłaca mieć grabież 3 na właśnie na mieczyku. Właśnie to jest taki enchant, który naprawdę warto, warto mieć, nie? Zawsze na każdej serii, na której, znaczy serii, na każdym singlu, którym grałem, to zawsze pamiętam, że taki jedyny enchant, mending i właśnie grabież, taki dwa najlepsze enchanty na, po prostu dla mnie dwa najlepsze enchanty. Mending i, czekajcie, a nie, jeszcze jest ostrość 5 i ochrona 4, to jest to takie 4 jednak najlepsze enchanty, jakie można mieć. Dobra, idziemy sobie tutaj ogarnąć właśnie, ogarniemy sobie pyk, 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 płotki, żeby krówki nam nie uciekły. Pyk, czekajcie, chyba to będzie za mało, <laughs> zdecydowanie to będzie za mało. My robimy mega, mega, mega dużą właśnie tą farmę krówek, więc na pewno będziemy potrzebować więcej. O wiele więcej, czekajcie. Kurczę, czego ja układam te patyki, skoro drewna nie przerobiłem, nie? Ja drewna nie przerobiłem, a chcę już patyki układać. Pyk, pyk, pyk. Musimy, bo to jest taka baza, wiecie, znaczy jeżeli nie oglądaliście tamtego odcinka, to jest taka baza, w której będę mieszkał tymczasowo, dopóki się nie dorobię, nie? O nie, no i tak się... Zawsze zapominam właśnie tego craftingu na płotki, nie? Zawsze zapominam tego craftingu na płotki. To jest taka baza, w której tymczasowo będę mieszkał, dopóki się nie dorobię jakichś lepszych rzeczy i w ogóle. A później właśnie pójdziemy, się wyprowadzimy, zrobimy już taką mega, mega fajną naszą bazę.
Wow, ile sadzonek, ile patyków, fajnie, fajnie. Czekajcie, właśnie myślę, gdzie sobie właśnie zrobić tą farmę krówek. I chyba tu jest taki nawet spoko teren. Tu jest taki spoko teren, to sobie tutaj poniszczę tę trawkę, bo nie wiem, jakoś w Minecrafcie nie lubię, jak trawa rośnie, serio. Znaczy, fajnie jak rośnie, ale tam, gdzie chcę coś budować, to jeżeli coś buduję, to po prostu nie lubię, że trawa tutaj rośnie, nie? Nie lubię tego po prostu. A myślę, że w następnym odcinku sobie tą wioskę jakoś wyremontujemy, tutaj te drogi ponaprawiamy, tą w ogóle pogarniamy to sobie ładnie. Ej, tu jest ten. O dobra, to jednak tam nie robimy. Robimy tu, patrzcie, mamy tutaj już gotową zagrodę, ale na pewno ją sobie trochę przerobimy, bo jednak będzie za mała na pewno. Ale spoko, mamy gotową zagrodę. Kozacko, kozacko, ale musimy sobie ją przerobić, bo jest za mała. O wiele, o wiele, o wiele większa musi być. Jak dla mnie przynajmniej, bo serio chcę mega, tak nie wiem, z 300 krów, jak będzie, to już będzie spoko. I właśnie lootingiem, jak je zabijemy, to już będziemy ustawieni. Będziemy ustawieni po prostu, będziemy mieli dużo skóry i w ogóle. I wtedy to będzie spoko. Pik, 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 czekajcie, jeszcze tutaj tą trawę niszczymy, bo no większa po prostu musi być ta zagroda. Pik, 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 okej, okej, chyba tak, chyba taka starczy, taka nam powinna starczyć, okej. Pik, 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 czekajcie, jeszcze tam z tamtej strony oczywiście też zrobimy większą, to nie będzie takie małe. I owce chyba musimy sobie zabić i zrobimy sobie właśnie, zrobimy sobie płotki, w sensie, znaczy nie płotki, <laughs> tylko ten. Zrobimy sobie, aczkolwiek mam furtkę w sumie. Okej, mamy furtkę, fajnie, nawet nie muszę jej robić, kozacko, kozacko. No fajnie, fajnie, mamy furtkę, ale czekajcie, poniszczymy sobie tutaj, no to nie, to jednak nie zabijemy sobie owiec, bo chciałem dywaniki, ale w sumie chyba właśnie dywaniki będą lepszą opcją, jak będę miał dużo tych krów, bo o to chodzi, że jak będę, wiecie, krowy będą wychodzić, jak będę tu wchodził, więc chyba tak myślę, że dywaniki będą lepszą opcją właśnie niż ta furtka, więc sobie ogarniemy te dywaniki. Czekajcie, tutaj muszę tą wodę zabudować. O kurczę, jeszcze jeden dirt. Czekajcie, tutaj sobie wykopiemy, pyk, okej, mamy. I mamy tutaj zagrodę, tylko zaraz będzie trzeba sprowadzić jeszcze nasze krowy, które po prostu musimy sprowadzić stamtąd, bo one są aż tam. Tutaj widzę pierwszą owcę, którą muszę zabić na tym świecie, więc chodź tu. O, pyk, gdzie za pierwszym razem, elegancko. Czekajcie, jeszcze jedna owca, bo potrzebuję dwóch bo potrzebuję dwie wełny właśnie, żeby wykraftować ten dywanik, ten jeden. Znaczy nie, to będą chyba trzy dywaniki? Tak, z jednego chyba jest trzy dywaniki, więc potrzebuję... No tak, trzy dywaniki chyba otrzymam, czy dwa, nie wiem, nie pamiętam już właśnie jaką... Ile się właśnie, jeżeli się kraftowało ten dywaniki, nie pamiętam ile się otrzymywało właśnie z jednego craftingu. Więc sobie zaraz, zaraz się właśnie przekonamy, tylko musimy tutaj pójść do naszego domu. O, patrzcie, mają profesję. Jaką mają profesję? Przecież ja tam nic nie postawiłem.
A kamieniarz? U, fajna oferta, bo glina. A tutaj co masz? Oferty. Ty jesteś nowicjusz. Słabo. To jest, a ty jesteś akurat, ty masz słabe oferty jak dla mnie. To mi się nie podoba, mordo. To mi się nie podoba. Dobra, mamy tutaj wełnę. Okej, 3, 3, czyli jednak 3 się otrzymuje, więc spoko. Czekajcie, tam będziemy potrzebować jeszcze 3 płotki, więc to już odłożymy. To już odłożymy, pyk, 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 to już też nam się nie przyda. Nie no, patyki się przydadzą, wiecie, zawsze się coś kraftuje czy coś, więc patyki się na pewno przydadzą. Czekajcie, nie wiem, kurczę, nie... Dobra, biorę wszystkie, bo nie pamiętam, ile tam jest potrzebne. Weźmiemy sobie sianka, tak gdzieś w sumie... W sumie przerobimy wszystkie, zrobimy tam skrzynkę, żeby właśnie jak będziemy chcieli je rozmnażać, to żebyśmy nie chodzili w to z powrotem. Będziemy po prostu blisko, nie będziemy musieli wracać do bazy po ten, po wiecie, nie będziemy musieli wracać po zboże do bazy, tylko będziemy mieli koło naszych hodowli, więc to jest spoko opcja. Okej, tutaj widzę jedną krówkę i dwie krówki mamy, więc spoko, o to mi chodziło. Fajne są te góry, naprawdę. Na pewno jak będę kopał diamenty, to będę kopał w tych górach, bo nie wiem, czy wiecie, ale w górach jak się kopie, właśnie o w takich, to macie szansę na diamenty, znaczy w sensie, wszędzie macie szansę na diamenty, ale też macie szansę na emeraldy, więc to jest tak jakby, bo w górach tak jakby jest najwięcej emeraldów, nie? Nigdzie tak dużo emeraldów nie znajdziecie jak na przykład o tutaj, tylko najwięcej zawsze jest w górach, więc najbardziej jak się, wiecie, jak już się kopiecie czy coś po diamenty, to pamiętajcie, żeby właśnie w takich górach się kopać, nie? Bo wtedy możecie najwięcej właśnie z tej kopalni wynieść, czyli emeraldów, diamentów. Emeraldy, jeżeli macie fortunkę, to naprawdę się opłaca, nie? Fortunką się naprawdę opłaca. Ale nie wiem, ale myślę, jak już będę taki naprawdę mega, mega rozwinięty, spróbuję zrobić farmę pillagerów, czyli że będę miał z nich naprawdę dużo, będę miał po prostu z nich naprawdę dużo tych, jak to się nazywa, emeraldów i innych przedmiotów, więc to będzie spoko. Tylko nie wiem, czy to właśnie, bo widziałem taką farmę, tylko nie wiem, czy to działa po prostu, też działa właśnie na Javie, czy tylko działa na tym, czy to działa tylko, czekajcie, to będzie niesymetrycznie, no dobra, cicho z tym. Czy to działa tylko na Javie, i, znaczy czy tylko na Bedrocku działa, czy też na Javie to działa, bo nie wiem. Bo właśnie widziałem, to był poradnik na Bedrocka, a nie mam pojęcia właśnie, czy to działa na Javie. Chyba działa, nie wiem. Jeżeli właśnie się orientujecie z tym, to możecie mi powiedzieć. Dobra, my idziemy spać, no bo trzeba spać i chyba pójdziemy właśnie coś sobie tutaj pozwiedzać, bo musimy sobie ogarnąć ten teren, bo serio nie wiem... A, skrzynkę jeszcze nie postawiłem. Serio nie wiem, co tutaj w tym dookoła mojego terenu się znajduje. Nie byłem tutaj, więc pozwiedzamy sobie tutaj, może coś się fajnego znajdzie, jakaś chatka wiedźmy czy coś tam o. Więc będzie serio spoko, spoko. Dobra, idziemy jeszcze tą skrzyneczkę zrobić właśnie dla krówek, żebyśmy nie biegali tym. Żebyśmy ciągle po prostu nie biegali. A nie wiem, czy mówiłem, nie, mówiłem chyba, że w następnym odcinku sobie po prostu Zrobimy tą wioskę, ogarniemy, bo po prostu jest brzydka, nie? Jest brzydka. Musimy sobie ją ładnie ogarnąć tutaj, te drogi ponaprawiać i w ogóle. Żeby to, wiecie, ładnie, ładnie wyglądało. Ten domek chyba też musimy ogarnąć. Nie wiem, co z tym domkiem zrobię. Nie wiem, chyba go... Nie no, nie będę go rozbierał, niech wisi. W sumie fajny taki widok, nie? Fajny taki widok. O, kotek, siema kotek. O, uciekasz ode mnie. Przykro mi, przykro mi, mordko. O, owce. No, owce sobie zostawię. Nie wiem, właśnie najbardziej się... Ze wszystkich zwierząt, ze wszystkich mobów, jakie są w Minecrafcie, to najbardziej się opłaca krowy hodować. Wiecie dlaczego? Bo macie z tego mięsko, macie z tego skórę. A skóra jest do wielu rzeczy naprawdę przydatna. Do książek na przykład, do innych wielu rzeczy. Serio, skóra jest naprawdę przydatna. Na przykład co, wełna? No wełna jest przydatna, jeżeli właśnie budujecie jakieś budowle z wełny, to wtedy właśnie się ten, wiecie, hoduje krówki, znaczy owce, ale najbardziej jest tak jakby, przynajmniej dla mnie, przynajmniej ja mam takie zdanie, że najbardziej krówki się najbardziej opłaca hodować. Przynajmniej mam takie zdanie. Dobra, zebrałem sobie squidy, bo kurczę, squidy mogą się kiedyś się przydać, wiecie? Do jakiegoś barwnika czy coś. To może się akurat przydać. Czekajcie, co tutaj może być? Tutaj gdzieś idziemy po tych bagnach. Kurczę, ile tu wody, ile tu wody. Dobra, są dwie owce. O, mamy tu tajgę. Znaczy to jest tajga? Czy to jest po prostu las sosnowy? Chyba to jest chyba tylko las sosnowy, to nie jest tajga. No, to jest las sosnowy, ale spoko, biom mamy taki fajny. Z drzewkiem. Serio lubię te drzewko. To jest... O, te drzewko jest jedne z ulubionych... Nie, jest moim po prostu ulubionym drzewkiem, o te drzewko, nie? O, tam mamy las. O lol, i mamy jeszcze taki ten las ten. Nie pamiętam, jak ten biom się nazywał, czekajcie. To był biom. Kurczę. Nie pamiętam jak się ten las nazywał ten, ale kurczę, zapomniałem nazwy po prostu. Znaczy, wiem jak się nazywa, ale wypadło mi to z głowy. Nie wiem jak to powiedzieć. Dobra, zobaczymy, czy tutaj coś jest. Idziemy tutaj zwiedzić. Ej, ciekawe czy tu... O, są krówki. Krówki sobie na pewno zabijemy, bo... No wiecie, zawsze to skóra i mięsko, nie? A nie mam zbyt dużo jedzenia. A skóra się przyda, bo są darmowe krowy, nie? Znalezione elegancko. O, może jagody znajdziemy. Może jagody znajdziemy. Czekajcie, znajdziemy tu może jakieś jagody czy coś? Czeka tu na mnie. O, wioska kolejna! O lol! Wioskę mamy na tej, na... Serio? Wioskę znaleźliśmy, ale kozacko. Ej, tam jest kolejna? Nie, dobra, tam jest grzybek. Ale kozacko, mamy wioskę kolejną, czekajcie, zrabujemy sobie ją. U, tak, mamy pulpit czytelniczy, więc sobie zrobimy jakiegoś bibliotekarza. I może... O tak, książeczki też się przydadzą na enchanting. Fajnie, fajnie. Zabrać ten... Biorę te dywaniki sobie w domku, wyłożę ładnie. Pyk, okej, biorę to. Kurczę, mamy pulpit czytelniczy, więc spoko. Naprawdę spoko, zrobimy sobie może wieśniaka tego. O, a ty jesteś bezrobotny, idź. Nic nie masz dla mnie.
O, jagody mamy! Ale fajnie, dobra, mamy jagody. Mamy jedną jagodę, więc sobie rozmnożymy je, więc spoko, więc spoko. Są ogniska tam widziałem. Czekajcie. Tutaj co masz? Nowicjusz. Nic ciekawego. O, tutaj są kolejne jagody. Dobra, zbieram sobie jagody, bo jagody są fajne. Jagody są fajne. Znaczy do jedzenia mało dają, ale patrzcie, będą mnie bić. Oj, biją mnie jagody. Nie no, to nie można w nie wchodzić ewidentnie, bo tutaj zaraz stracimy nasze życie i nasze cenne itemki. Kurczę, jest piesek, jeżeli bym miał kości, to bym go oswoił, ale nie mam kości. Nie mam kości, wiecie? Więc go nie oswoję, czekajcie. Pozwiedzamy tutaj wszystkie domki. Fal, lol, dwojga drzwi są. <laughs> Zabezpieczył się typo tutaj przed kradzieżą. A to jest łóżko fioletowe, okej. Tutaj coś jest znowu. Czy byłem w nim? Byłem, dobra, byłem. Czekajcie. Fajna, w ogóle fajna jest ta wioska, podoba mi się. Ma taki swój klimat, nie? Te wioski naprawdę w 1.14 są serio fajne, nie? Podobają mi się. Ognisko chyba da się tylko silk touchem zebrać, ale nie jestem pewien. Chyba tylko silk touchem, a tak to mi wypadnie chyba węgiel, tak? Węgiel mi wypadnie, no jak. Wiecie, trochę się znam jednak na tym Minecrafcie, nie? Trochę się jednak znam. Ale silk touchem chyba się podobno da zebrać. Znaczy nie jestem pewien, nie dałem sobie ręki uciąć, ale podobno chyba... Tak słyszałem, że silk touchem się da, ale nie jestem pewien po prostu. Okej, to zbieramy sobie tą skrzyneczkę. To akurat się przyda. No wiecie, na początkowym etapie gry to wszystko się przyda, nie? Wszystko się przyda, wszystkie itemki w ogóle. Pyk, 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 dobra, zbieramy ten dzwonek. Mamy już drugi dzwon. A dzwon serio jest cenny, bo dzwon aż kosztuje 20, chyba 8, z tego co widziałem u niektórych handlarzy, to kosztuje 28 emeraldów, więc serio to jest cenne. O, zbroja ma. To daj mi, ja sobie wezmę. Dzięki, mordo, idź, idź, idź. Dzięki za stojaki. Piec hutniczy sobie wezmę, bo nie chcę się go craftować, bo kurczę, żelazo trzeba na niego marnować, a żelazo jest cenne. O, siedź sobie w swojej klatce, mordo. <laughs> Wszedł do klatki i se siedzi, nie? Co za typ, co za typ. Okej, tutaj jest coś, tutaj też nic nie ma. Czekajcie, ja chcę właśnie tutaj wszystkie domki zwiedzić, żeby żadnego to nie pominąć. Ale fajny, ciekawy odcinek, co? Jeżeli w ogóle dotrwaliście do tego momentu, to możecie napisać w komentarzu. Fajny odcinek. Uuu, jakie bogactwa. 8 emeraldów. Ale bogactwo. Fajnie, fajnie. Czekajcie, co ja nie pamiętam, co powiedziałem, żebyście napisali. Nie, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to możecie napisać w komentarzu na przykład, nie wiem, wieśniak. O, na przykład w komentarzu możecie napisać wieśniak. O, tu też są fajne, fajne itemki, więc spoko. Możecie napisać w komentarzu właśnie wieśniak, a wam przypnę serduszko później w komentarzu, jeżeli napiszecie po prostu wieśniak. Okej. Czekajcie, tutaj już chyba w wszystkich domkach byłem, w tym byłem, okej. W tym nie wiem, czy byłem. Nie pamiętam. Tak, byłem chyba w nim, bo... Ale nie, aczkolwiek nie wiem, czy byłem, czy nie byłem. Czekajcie, tutaj naprawdę chcę wszystko jak najszczegółowiej zwiedzić, żeby tutaj żadnego domku nie pominąć. Bo kurczę, no szkoda będzie jak pominę, bo mogą być jakieś spoko itemki, nie? W tych domkach.
Dobra, tutaj nic nie ma. Tutaj... O, lis! Lis! Co? Lis! O nie, ale fajne liski uciekają ode mnie. Kurczę, bym was oswoił, jakbym miał rybkę, ale nie mam ryby, mordy. Znaczy nie mam czekajcie, rybo chyba się oswajało lisy. Kurczę, tego też nie jestem pewien, ale fajne liski, fajne, fajne. Uciekają ode mnie. O, i kotek! Kotki, liski, fajne, fajne. Dobra, chodzimy jeszcze tutaj, może tutaj coś jest. O, jest skrzynka, okej. No spoko, spoko, biorę, biorę. Nie wybrzydzam, nie wybrzydzam tutaj. Jak za darmo to biorę, oczywiście. Dobra, tutaj jest jeszcze jeden domek na tej skarpie, więc tutaj sobie pójdziemy. Dynię sobie zbierzemy, wiecie dlaczego? Po prostu sobie zrobimy farmę kiedyś tych dyń. Automatyczną oczywiście. Znaczy wiadomo, na początku będzie manualna, ale później automatyczną sobie zrobimy. Kompostownik sobie też wezmę. To sobie wezmę tam jakiegoś, zrobię właśnie villagera, żeby był właśnie tym wieśniakiem, żeby plony zbierał i w ogóle. Czekajcie, pyk. To był arbuz czy to było dynia? Nie wiem. Patrzcie, już mam pełne eku, nie? Pełne eku z wyprawy mam. Więc spoko, kurczę, serio opłacało się tu przyjść. Opłacało się tu przyjść. No to już byłem chyba we wszystkich domkach. Chyba byłem we wszystkich. Tak, tu byłem, tu byłem. Ale serio, fajne są te ogniska, nie? Fajne są te ogniska. Ta wioska ma taki klimacik swój, nie? Serio, fajnie to wygląda. Okej, musimy się tutaj najeść. Kurczę, co ja mogę zjeść? Mam chlebek? Mam chlebek, okej. Więc zjem sobie chlebek. I pójdziemy tutaj jeszcze coś. To czyli mamy w okolicy blisko wioskę. Mamy dwie wioski koło siebie. Kurczę, spoko, spoko seedzik, serio. Sobie mówię, ja wam nie wiedziałem, co tu jest, tylko po prostu nie grałem nawet poza tamtym odcinkiem. Trochę sobie tutaj porobiłem, nawet nie chodziłem. O, królika zabili. Czemu? Po prostu grałem trochę za tamtym odcinkiem. A tak to kompletnie nie gram. Czekajcie, to wyrzucę takie śmiecie. W sumie skóra królicza mi się nie przyda, po co mi to? Wiecie, co tu mogę jeszcze wyrzucić? Co tu mogę wyrzucić? Pyk, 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 pyk. W sumie, o to sadzonki mogę wyrzucić i spoko. I tutaj już mogę iść. Pyk. O, są jeszcze dynie, więc też sobie zbiorę. Bo nie dyniami po prostu da się fajnie o kurczę, mam laga. Dyniami da się po prostu fajnie oświetlić po prostu jakiś ten. To tak jakby naturalne światło to jest, wiecie dlaczego? Po prostu wkładacie pochodnie i macie... Znaczy jeszcze musicie wyciąć tą dynię, czyli nożyczkami, bo teraz już nie macie takich, wiecie, tak jakby halloweenowych dyń, tylko po prostu są normalne i teraz nożyczkami je trzeba wyciąć. Można sobie po prostu zrobić fajne źródło światła, włożyć tam pochodnie i w ogóle i to spoko wygląda. Czekajcie, co tu może być? Tutaj chyba już nic nie ma ciekawego. Czekajcie, w ogóle ile ja mam chunków? A 12, okej, myślałem, że mam z 16 czy ileś. Dobra, tu chyba już nic nie ma, tu chyba już na pewno nic nie ma. Tak mi się przynajmniej wydaje. Czekajcie, jest tutaj coś, czy nie ma tutaj nic? Nie, no chyba tutaj już nie ma sensu iść, wiecie? Tu nie ma sensu iść. Może w następnym odcinku. Dobra, na pewno sobie trzcinę weźmiemy do hodowania, wiecie? Bo trzcinę też będę potrzebował, żeby właśnie wyhodować po prostu i handlować z wieśniakami, żeby mieć papier. Znaczy po prostu, żeby mieć dużo emeraldów I bo po prostu papier tak jakby najbardziej się opłaca handlować z wieśniakami, bo no papier nie jest taki drogi w ogóle. To jest tak jakby za 3 papiery dostaję... Papier jest tani i można naprawdę sporo na nim zarobić. Sporo można na tym papierze zarobić, więc spoko. Kurczę, ile tu jest tych trzciny, ale spoko, wezmę wszystko tutaj. Nie może się zmarnować ta trzcina cenna. <laughs> No nie jest, znaczy jest cenna, jeżeli już macie naprawdę jej dużo, nie? A jeżeli mało, to nie jest jakoś mega cenna. I właśnie będę papieru potrzebował też do fajerwerek już w przyszłości, jak będę miał elytrę, bo na pewno będę miał elytrę. I czemu tu jest jabłko? Kto tu ściął drewno? Co to jest? Herobrine? Czy to był Herobrine? Ej, widzieliście, liście same znikły. Ja nie dotykałem. Jabłko wypadło. Ej, co to było? Serio? O lol. Herobrine? Chyba tak, mordy, ja tu uciekam stąd. Jak to był Herobrine, to ja stąd swalam. Nie no, żartuję oczywiście, Herobrine nie istnieje w Minecrafcie, tylko sobie tak podkręcam atmosferkę. Nie no, Herobrine'a nie ma oczywiście, tylko sobie tak żartuję, mordki. Dobra, wracamy do bazy, bo tutaj już chyba nic ciekawego nas nie czeka. Ale w sumie taka okolica w sumie fajna nawet nam się trafiła. Nie jest jakaś taka tragiczna. Mamy tutaj wioskę, drugą koło naszej wioski, więc spoko, to wygląda. Może damy sobie jakąś tam ścieżkę w przyszłości. Tutaj właśnie wioski sobie połączymy te dwie wioski. To też będzie spoko wyglądało. Czekajcie, tutaj krówki trzeba zabić, żeby mieć mięsko i skórę. I musimy uciekać do naszej bazy. Wiecie dlaczego? Bo już się robi noc, a ja nie chcę zginąć. Nie no, raczej bym nie zginął, bo mam secik żelazny, który jest naprawdę, jest słaby po prostu, ale nie no, nie jestem takim nobem. Nie gram pierwszy raz w Minecrafta, żeby zginąć w nocy. Nieraz się noc przeżywało po prostu bez niczego. Dobra, czekajcie, gdzie jest moja baza? Tam jest chyba moja baza, nie? Tak, dobra, jest moja baza, więc tutaj sobie przypłyniemy i patrzcie, czekajcie, pokażę wam tą animację pływania. Pyk, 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 no, płyń mordo. O, patrzcie, jak płynę elegancko. Patrzcie, na jeden blok płynę, nie? <laughs> Fajne to jest. Piu, pół, nurkuję. Tylko żebym się zaraz nie utopił jakoś głupio. Dobra, tutaj już płyniemy do naszej bazy. Pik, pik, pik. Okej, już jesteśmy naprawdę blisko. Ale ładnie wygląda, taka oświetlona, fajnie, fajnie. I zadamy sobie profesję dla naszego właśnie tego bezrobotnego wieśniaka i damy mu... O, tu jest piesek, spoko, fajnie wiedzieć. I damy mu właśnie ten, postawimy koło niego stół bibliotekarza i zobaczymy, czy zyska profesję po prostu bibliotekarza. I właśnie może będzie miał mending czy coś. Fajnie by w ogóle było, jeżeli by miał mending. Dobra, tutaj mamy takie rzeczy, więc sobie tu odłożymy. O, jagody w sumie możemy sobie zasadzić, więc jagody sobie zasadzimy. Bo w sumie to są takie śmieci prawie, ale, znaczy praktycznie są śmieci, ale też są cenne rzeczy niektóre. To są naprawdę cenne rzeczy. Czekajcie, tu sobie elegancko pyk, pyk, wyłożymy dywaniki, żeby to ładnie wyglądało. No ja cię trzeba dbać o nasz dom. O, skąd mam tą dynię?
Nie wiem. Przecież ja jej nie robiłem. Tam gdzieś była? Serio? Fajnie, dobra, sobie tu postawimy <laughs> tą dynię. Tutaj sobie ją postawimy. Tutaj patrzcie, dookoła domu sobie damy nasze jagody, żeby to fajnie wyglądało. Pyk, pyk, okej. No już to jakoś wygląda, już to jakoś wygląda, tylko jeszcze jedna dynia by się przydała taka obok, więc tutaj czekajcie, sobie ją wytniemy. Musimy sobie zrobić nożyczki, stać nas na nożyczki, kurczę, jesteśmy już bogaci, nie? Drugi odcinek, a my już jesteśmy nawet bogaci. Pyk, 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 okej. Mam pochodnie, mam. Czekajcie, pyk, pyk, pyk. Dobra, zbieramy dynię. I pochodnia, żeby to właśnie wyglądało jakoś symetrycznie, żeby to miało jakąś symetrię w ogóle. Więc tutaj sobie ją damy. No i spoko, mamy nawet jakieś oświetlenie koło domku, więc nawet spoko, spoko to wygląda. Pyk, to możemy sobie odłożyć to pochodnie w sumie. Nie no, pochodnie sobie zostawię, pochodnie sobie zostawię, czekajcie, patyki odłożyłem. Dobra, idziemy spać i idziemy właśnie ogarnąć sobie. Czekajcie, co ja miałem zrobić? A, miałem właśnie tego, zrobić bibliotekarza. Nadać mu profesję. Czekajcie, mam ten stół. Mam ten stół bibliotekarza? Mam, okej, jest tutaj. Znaczy to jest pulpit, ale w sumie ja mówię, że to jest stół, nie? Pulpit czytelniczy, no to tak średnia. To jest stół bibliotekarza i już, <laughs> już. Przynajmniej ja na to tak mówię. Okej, tu jest wieśniak. Dobra, tu jest właśnie ten wieśniak, tutaj nadałem profesję. Pik, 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 okej. Mordo, masz profesję już. Czy on ma już profesję? A, on ma już profesję, Jezu, nie strzeliłem się. On ma już profesję. Czekajcie, musimy znaleźć bezrobotnego. Bezrobotnego właśnie musimy znaleźć. O, tu są bezrobotni, okej. Pyk. Dobra, jeden bibliotekarz i drugi. No rób się bibliotekarzem. Czemu się nie chcesz robić? A, ty jesteś bezrobotny. O nie, ale słabą ofertę masz. Czemu masz taką słabą ofertę? To elo. Nie chcę. Czekajcie, da się resetować tak oferty, jak już zniszczę im to? Ty się staniesz? Dobra, stał się. O panie! Ale drogo! Ale ma drogo. Ale patrzcie. 55 szmaragdów. Za wydajność piątkę. Tak średnio się opłaca w sumie. Ale kurczę, fajne w sumie to jest. Fajne. Naprawdę fajne. Wydajność piątka. Okej. Spoko, Morta, masz wydajność piątkę, ale za drogo jak dla mnie, za drogo. Nie stać mnie na tą wydajność piątkę. A czekajcie, jak już zniszczyłem to, to oni będą mieli nadal tą profesję, czy nie? Chyba będą mieli tę profesję. No tak, będą mieli chyba tą profesję, nie zniknie im. A nie, znikła im. A czekajcie, a resetuje się ten? Resetuje się oferta u nich teraz na przykład? Czy będę miał coś innego u nich? A no mam! Ej, przecież to jest za łatwe, to już nie jest takie jakby taki Minecraft, który, wiecie, trudno, że szuka się bibliotekarza i w ogóle, żeby właśnie, wiecie, znaleźć mending, tylko możecie... Jest! Jest!
Jest mending! Nie wierzę w to! Jak tanio! 17 szmaragdów tylko. Bo go uderzyłem, kurczę, bo ja go uderzyłem. Mordo, nie no, ja cię tutaj zakopuję teraz, nie? Ja cię tu, mordo, teraz zakopuję. O fuck, ale fajnie. Mamy mending, mordy, mamy mending, rozumiecie to? To jest mój najbardziej pożądany enchant, który kurczę chcę mieć, nie? Naprawa jest, kurczę, fajnie. Dobra, chowaj się tutaj, bo nie chcę, żebyś tutaj zginął, mordo, nie możesz tutaj zginąć. Tu będzie twój pulpit czytelniczy. Czekajcie, musimy go tutaj jakoś zbudować, bo to jest serio cenny, cenny wieśniak, nie? Pierwsza wioska i mamy mending. No nie, ale kurczę kozacko, się cieszę serio. Cieszę się fest. Dobra, czekajcie, schodem, żeby tutaj go nie zabili naszego wieśniaka, bo on jest serio cenny. Czekajcie, mu tam jakąś pochodnię dam. Czekaj, a dobra, mam pochodnię. Kurczę, no szkoda by było, jeżeli byśmy go stracili, nie? Szkoda by było. Ale ma naprawę, dzięki mordo, jesteś najlepszym wieśniakiem, jakiego znam. Czekajcie, jeszcze tutaj mu dam pochodnie, tylko żebyś mi tutaj nie spalił. Tutaj cię obudujemy tak, czekajcie, czekajcie, źle to zrobiłem. O nie, co ja zrobiłem? O tak o, i tak go nie powinni zrobić. Naprawa, ale jak tanio! Jak naprawdę mega tanio ma tą naprawę, nie? 12, 17, bo go uderzyłem, ale jak kupię, to już pewnie nie będzie na mnie taki zły, nie będzie na mnie taki zły, że że kupię i będę miał za 12. Przynajmniej mam taką nadzieję. A jeżeli w ogóle obronimy wioskę przed najazdem, to będziemy mieli jeszcze lepsze oferty właśnie u wieśniaków, więc to też jest spoko. Czekajcie, idziemy sobie tą trzcinę zasadzić właśnie, żeby mieć te emeraldy. Musi nam dużo urosnąć tej trzciny. Kurczę, ten kanion jest serio głupi. Ten kanion jest głupi. Czekajcie, zrobimy sobie tutaj taki prowizoryczny mostyk, żeby tutaj nie spadać z tego kanionu. Pyk. Taki wiecie, to jest prowizorka, to tylko tymczasowe. Później to zniszczymy i zrobimy to ładnie. Jak będziemy już w następnym odcinku ogarniać tą naszą wioskę, to na pewno zrobimy to ładniej. Czekaj, mordo, masz, bo tutaj się tutaj... Albo nie, nie damy mu wyjść, nie damy ci wyjść, bo uciekniesz mi. Gdzieś mi uciekniesz i nie będę mógł później z tobą handlować wcale. Dobra, tutaj sobie właśnie posadzimy tą trzcinę, czekajcie, żeby to było jakoś tak w miarę, wiecie, żeby łatwo to było do zbierania, nie? Żeby to było łatwo do zbierania, to sobie posadzimy ją tak, pyk, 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 okej. Tutaj sobie to zniszczymy, po co nam to? Pyk, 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 okej, pyk, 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 pyk. Czekajcie, wyciszę muzykę z Minecrafta. A mam wyciszoną, dobra. Tak jakby miałem taki straszny dźwięk, nie wiem, <laughs> tak jakbym miał muzykę włączoną. Okej, pyk, dobra, tutaj też sobie sadzimy. Sadzimy tyle, ile mamy po prostu tej trzciny. Ale serio, mega, mega, mega się cieszę, że mamy ten mending. No kurczę, drugi odcinek i my już mamy mending, ale to trochę zrąbali, serio. Było trudno zdobyć kiedyś mending, ale teraz serio jest bardzo, przynajmniej dla mnie, bo ja pierwszy raz praktycznie gram na 1.14, jeszcze nie grałem. Znaczy tak sobie testowałem, nie? Testowałem sobie, ale tak o to nie grałem. I to po prostu trochę bardzo to jest ułatwienie, jak dla mnie, nie? Za bardzo, za bardzo trochę to ułatwili. Ja w sumie lubię, jak Minecraft jest trochę trudniejszy niż taki, wiecie, łatwiejszy.
Wiecie, macie tak jakby większą, tak jakby więcej, bardziej się cieszycie, jeżeli coś zdobyliście naprawdę mega trudnego, niż takiego, co jest po prostu łatwo zdobyć, nie? Przynajmniej ja tak mam, nie wiem, czy wy tak macie, ale ja tak mam. Okej, czekajcie, tutaj sobie też to zniszczymy, żeby tu się wygodnie właśnie chodziło i zbierało. Musimy sobie ogarnąć. To taka prowizoryczna farma, a później sobie zrobimy, jak będziemy mieli redstone i w ogóle, to sobie zrobimy automatyczną oczywiście, ale to już w naszej bazie, którą sobie ogarniemy tam. Czyli ta już będziemy, jak już będziemy się stąd wyprowadzać. Ale tego wieśniaka to chyba muszę sobie zachować, nie? Tego wieśniaka to naprawdę muszę sobie zachować, bo on mi się jeszcze mega przyda. Jakoś go będziemy musieli go jakoś przytransportować do właśnie... Patrzcie, idealnie, nie? Idealnie. Przytransportować będziemy go musieli do bazy naszej jakiejś, jak będziemy już mieli tą bazę. Wiecie, jeszcze tutaj to zniszczymy, bo jeszcze jedna trzcina. Pyk. Okej, i mamy elegancko. No i tutaj trzcina nam wyrośnie i będzie fajnie. I właśnie będziemy handlować z tym wieśniakiem i będziemy mieli mending. Kurczę, bo ja chcę mieć na wszystkich narzędziach i na wszystkich tych, i na wszystkich narzędziach po prostu chcę to mieć. I na zbroi, nie? Bo to jest cenny enchant. A w ogóle jeżeli nie wiecie, co to jest enchant i na mending i gracie na survivalu, bo tego się nie da zenchantować, to się da tylko kupić. To jest coś takiego, że jak macie na przykład tutaj zużyte narzędzie i na przykład ja mógłbym się teraz naprawić, załóżmy żelazem w kowadle. A na przykład jak mam mending, to po prostu sobie expię. W przyszłym czasie jeszcze sobie zrobię, znaczy w przyszłym, w przyszłości sobie zrobię farmę endermanów, sobie expię i to mi się naprawia, a expem po prostu. Exp idzie tak jakby do tego narzędzia i mi się to automatycznie naprawia, więc no to jest naprawdę fajny enchant, nie? Fajny, naprawdę fajny enchant. Dobra, no to co, my chyba dzisiaj kończymy, na dzisiaj już kończymy tutaj odcineczek, idziemy tutaj z golemikiem się pożegnać, Morto. Chodź tu pożegnać się ze mną na odcinku. No, dziękuję wam mordki za oglądanie, jeżeli właśnie odcinek wam się spodobał, możecie zostawić łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem oczywiście, no bo to jest najważniejsze. Myślę, że 100 łapek, nie 100 łapek, z 80 łapek będzie spoko, jeśli uda wam się dobić. No i siema mordy i do następnego odcinka. Elo!